Cześć puzelki! Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Co to w ogóle jest? Dzisiaj klocki oparte na kultowej grze komputerowej i oczywiście gość specjalny. Zapraszam! Nasza przygoda zaczyna się w roku dwa tysiące dziewiątym, kiedy pewien koleś sobie ubzdurał, że napisze grę. I że napisze ją w Javie. Ludzie z branży wiedzą, o co chodzi. Niestety albo stety wyszło mu coś yy, super niebanalnego, coś mega grywalnego, a zarazem tak prostego, że odniosło sukces. Wymyślił sobie świat kwadratowy. Yy, nie można powiedzieć, że pikselowy, bo yy, grafika tam jest, yy, można ustawić dość spore detale, ale generalnie wszystko opiera się na, na kostce sześciennej. Yy, świat był generowany losowo w praktycznie nieskończonym zakresie. Także tutaj też było bardzo duże pole do, do manewrów. Do tego można było budować w górę, budować w dół, także było też y, bardzo dużo wyzwań y, konstrukcyjnych, ale też i survivalowych, bo w nocy atakowali, atakowały potwory. Gra okazała się wielkim hitem i gościu nieźle się wzbogacił, sprzedając produkt Microsoftowi. Obecnie produkt dalej jest rozwijany, jest tam dodawany story mode i tak dalej. Jest to przerobione troszkę na, jeszcze na taką bardziej R P G ową formę. Yy... Ostatnio też yy, gra dostała wsparcie najnowszej technologii ray tracingu, co przeniosło poziom grafiki o kilka poziomów do góry, szczególnie jeśli chodzi o jakieś mroczne korytarze i rzucane cienie. Pojawił się również miniserial i oczywiście seria naszych ukochanych klocków. A o klockach najlepiej opowie Wam mój dzisiejszy gość. Jest to bardzo pozytywny, młody człowiek, który z, z wielką pasją do klocków rozwija swój kanał, na której buduje wielką ściankę z LEGO tuberami, na której, nawiasem mówiąc, mam zaszczyt gościć. Jest mi z tego powodu bardzo miło. Przed Państwem mój dzisiejszy gość, Mini Klocek.
Witajcie, jestem Mini Klocek. Dzisiaj y, omówimy sobie serię lego Minecraft. Bardzo dziękuję Tomkowi z kanału Skladaniowo, że zaprosił mnie do serii Co to K jest.
I no to co? Lecimy! Lego Minecraft jest to seria oparta na grze Minecraft survivalowej wydawnictwa Mojang i w tej grze naszym jedynym zadaniem jest po prostu przetrwać. Między innymi zbudować schronienie, poszukać pożywienia albo je wyhodować, i też poszukanie surowców i pod koniec gry zabija się smoka z kresu i tak to wygląda mniej więcej. Postacie, jakie można znaleźć w zestawach, to Steve, Alex, czyli główni bohaterzy, Creeper, Zombie, Zombie Pigman, Villager, Enderman, Ender Dragon, Szkielet, yy, Wither Skeleton, Wither, Witch, Iron Golem, Ghost, Blaze i różne zwierzęta typu yy, krowa, owca, świnia, wilk, kot, papuga, koń i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś Lego Minecraft nie nazywało się po prostu Lego Minecraft. Kiedyś to się nazywało Lego Minecraft Microworld i tam były różne cztery sceny. Ogólnie zestawów z serii Minecraft wypuszczono pięćdziesiąt osiem, a pierwszy został wypuszczony szóstego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Oczywiście yy, wypuszczono też pięć Big Figów. Jeśli ktoś nie wie, to Big Figi to są po prostu zbudowane z klocków wielkie postacie. Yy, no i postacie z Big Figów to Steve z papugą, Alex z kurczakiem, szkielet z Magma Cube'em, yy, zombie z świnią, no i Creeper z ocelotem. To niestety już koniec, już się będę z wami żegnał. Cześć!
Dziękuję Ci, Mini Klocku, za ten świetny materiał. A Was, drodzy moi słuchacze, zachęcam do odwiedzania jego kanału. A w międzyczasie zapraszam Was też na mały opening polibaga z tej właśnie serii. Polibag o numerze trzydzieści trzysta dziewięćdziesiąt cztery, Alex, yy, obrona przed szkieletem. Yy, wysypmy sobie zawartość i poskładajmy. Ops. Jest instrukcja. Lata mi tu fokus. Czekajcie chwilkę. O, lepiej. O wow. Jest całe miasteczko pokazane, które można zbudować sobie razem z tymi big figami, o których wspominał Mini Klocek. Hmm. Tutaj jest opis działania wyrzutni.
A tutaj mamy opis składania. Dobra. O, ale to jest bardzo fajna rzecz. Czyli nasz kilof. Kamienny kilof prawdopodobnie. I jest też łuk. Super. Super, właśnie taki właśnie pikselowaty. Bardzo fajnie to wygląda. Czekajcie, położę, może być tak lepiej widać. A, to jest głowa. Ludzik jest kwadratowy też. Oczywiście, to też tak śmiesznie nawiązuje właśnie do tej kwadratowości świata. Tutaj jest też głowa y, szkieleta. Szkieletu, szkieleta. Szkieletowa. Dobra. No powiedzmy, że to działa, ale tak troszkę średnio na jeża, bym powiedział. Trzeba było do wprawy podejść, albo podnieść to wyżej, żeby nie zawadzać o ten element tutaj <laughs> niżej. Ale tak, dobra. Weźmy to, na razie ściągnę. Minifigurka Alexa. Kwadratowy, na drugim na y, sweterku ma taki sweterek, że tak powiem, y, mm, jakby dziergany na drutach. Tutaj te <laughs> elementy kwadratowe wszędzie się przebijają. Y, spodenki jednokolorowe. Także to troszkę y, słabiej. Szkieleciu myślałem, że będzie fajniejszy. A on jest taki troszkę bidny. Ale też spoko wygląda. No ta głowa tylko kwadratowa. Nie będzie pasowała do niczego innego. Jak widzicie, wiele klocków nie ma. Jest to bardzo mały zestawik. Jak większość tych właśnie z Minecrafta. Klocków jest niewiele, ale są właśnie klocki dedykowane, czyli bronie i, i głowy.
No ale jak na jedenaście złotych to całkiem nieźle. Dobra. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobał taki krótszy odcinek w międzyczasie, po ostatnim przedłużonym. I będziemy się widzieć za tydzień.